Trwa podróż apostolska Ojca Świętego Leona czternastego. Papież zakończył wizytę w Turcji i udał się do Libanu, rozpoczynając kolejny etap pielgrzymki. Poszczególne punkty programu transmitujemy dla Państwa w telewizji Trwam. Niedzielne przedpołudnie Ojciec Święty Leon czternasty rozpoczął w katedrze Ormiańskiego Kościoła Apostolskiego. Tam papież modlił się wspólnie z duchownymi kościołów wschodnich, podkreślał duchowy fundament, który łączy chrześcijan od wieków.
Shared apostolic faith in order to recover the unity that existed in the early centuries between the Church of Rome and the ancient Oriental churches.
To właśnie z tej wspólnej wiary apostolskiej powinniśmy czerpać, aby odzyskiwać jedność, jaka istniała w pierwszych wiekach między Kościołem rzymskim a starożytnymi kościołami wschodnimi.
We
Drugim etapem była uroczysta boska liturgia w cerkwi patriarchalnej świętego Jerzego. Wraz z patriarchą ekumenicznym Bartłomiejem Pierwszym papież Leon czternasty modlił się o pokój i pojednanie.
Του Μακαριωτάτου Πατριάρχου Θεοδόρου Αλεξανδρίας, του και συλλειτουργούντος ημίν.
Patriarcha Bartłomiej Pierwszy apelował o jednoznaczny sprzeciw wobec przemocy i dramatów, jakie dotykają świat.
W obliczu tak wielkiego cierpienia, całego stworzenie, które jęczy, oczekuje zjednoczonego przesłania nadziei
So much suffering, the whole creation that is groaning expects a unified message of hope from Christians, unequivocally condemning war and violence, defending human dignity, and respecting and caring for God's creation.
od chrześcijan, którzy jednoznacznie potępią wojnę i przemoc, bronią godności człowieka oraz szanują i troszczą się o Boże stworzenie.
We cannot be complicit in the bloodshed taking place in Ukraine and other parts of the world, and
Nie możemy być współwinni rozlewu krwi na Ukrainie i w innych częściach świata.
Papież Leon czternasty przypomniał, że budowanie jedności chrześcijan jest fundamentem jego posługi.
Vatican Council and my predecessors, I wish to confirm that while respecting legitimate differences, the pursuit of full communion among all those baptized in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit is one of the priorities of the Catholic Church.
Zgodnie z nauczaniem Soboru Watykańskiego drugiego i moich poprzedników, dążenie do pełnej wspólnoty między wszystkimi ochrzczonymi w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego jest jednym z priorytetów Kościoła katolickiego,
In particular, it is one of the priorities of my ministry as Bishop of Rome, whose
a w szczególności mojej posługi jako biskupa Rzymu.
Po modlitwie i spotkaniu z patriarchą Bartłomiejem Pierwszym papież zakończył wizytę w Turcji i udał się do Libanu. W Bejrucie jeszcze na pokładzie samolotu powitali go nuncjusz apostolski Paolo Borgio oraz szef protokołu Libanu. U podnóża schodów samolotu przy dźwiękach dwudziestu jeden salw honorowych Leona czternastego witał już prezydent kraju.
Jeszcze przed oficjalnym spotkaniem z przedstawicielami władz Libanu Ojca Świętego witali tancerze. Papież w swoim oficjalnym przemówieniu apelował o pokój. Liban jest ciągłym celem izraelskich nalotów.
Joy for me to meet with you and to visit this land where peace is much more than just a word.
Jest wielką radością spotkać się z wami i odwiedzić tę ziemię, gdzie pokój jest czymś więcej niż tylko słowem.
For here, peace is a desire and a vocation.
Tutaj pokój jest pragnieniem i powołaniem.
It is a gift and a work in progress.
Jest darem i ciągle otwartym placem budowy.
Jutro papież uda się poza Bejrut, aby nawiedzić grób świętego Szarbela, a następnie odwiedzi sanktuarium Matki Bożej Pani Libanu. Po południu ma spotkać się z młodzieżą. Poszczególne punkty podróży apostolskiej Ojca Świętego Leona czternastego transmitujemy dla Państwa w telewizji Trwam.